Jadę do pracy. Jadę tylko na chwilę, zawieźć rzeczy i uciekam do Rossmanna kupić świeczkę. Albo podpalę tą świeczkę, którą mam. Muszę dzisiaj coś podpalić, <laughs> bo nie dam rady. W ogóle od rana we wtorek nie ma nic gorszego niż pójść do hurtowni kosmetycznej od rana. Inny poziom inteligencji. Jeszcze propos rozkmin. Mam też dzisiaj taką jedną rozkminę, że miejsca w szafie nie mam, rzeczy mam full, a tak na dobrą sprawę nie wydaję pieniędzy na ubrania. I o co w ogóle tutaj chodzi? Czasem mam jakieś takie zrywy, ale nie jakieś, wiecie, turbo luksusowe, nie wiadomo co. Ja idę do lumpa. I rozumiecie, że ja za pięć dych kupię tyle rzeczy, że ja później nie mam na to miejsca w tym domu. Czy to nie jest chore? U mnie to wygląda tak. Kupuję właśnie zazwyczaj w lumpach. Jezu, jak to brzmi, w lumpach. Czy ktoś z Was kupuje w lumpach? Ale kupuję tylko rzecz, na przykład butów czy bielizny, absolutnie bym nie kupiła w lumpie. Czy jakby szanuję, jeżeli ktoś to robi. Ja nie. Kurtki, jakieś bluzki, ok. I wtedy to biorę w płynie antybakteryjnym, więc jakby luz. Mam taką rozkminę. Po co kupować tyle rzeczy, jak za chwilę tego się nie ma gdzie włożyć? I realnie, uwierzcie mi, ja Wam to później pokażę. Moja szafa wygląda tak, jakby tam jakaś zakupoholiczka po prostu. Nic innego nie robiła, tylko zamawiała tonami rzeczy. I oczywiście, że ja mam w szafie takie ubrania, których ani razu jeszcze na siebie nie ubrałam. Myślę, że Wy też takie macie w swojej szafie. Po trzydziestym roku życia, może nawet nie po trzydziestym, od kiedy zostałam mężatką, w ogóle bardzo mi się wszystko pozmieniało. Słuchajcie, ja już nie kupuję drogich kosmetyków, nie kupuję drogich ubrań, nie kupuję rzeczy, których mam w nadmiarze. Po prostu tego nie kupuję. Mam taki za cztery dyszki, jakiś byle jaki tusz do rzęs, byle był brązowy. No właśnie, dajcie znać, czy ktoś z Was też używa brązowego tuszu. To już jest ten taki moment, w którym już paznokcie wyglądają tak, to nie są już długie szpony, żadnych zdobień, nic takich rzeczy. Włosów nie farbuję od siedmiu lat, no może być siedem lat. Czy żyje mi się prościej, jak nie farbuję tych włosów? Oczywiście, że tak. Nie mam problemu, mogę iść raz na rok do fryzjera albo i nie. I wszystko lala, ale, ale właśnie mam taką rozkminę, kurczę, czy, czy, te, czy ten magiczny wiek trzydziestka to jest właśnie taki wiek, że my wszystko odrzucamy, segregujemy, układamy w jakiś sposób u siebie w głowie, bo mi się wydaje, że tak jest. I myślę, że nie tylko kobiety tak mają, bo faceci też tak mają, że jak przekroczymy wszyscy trzydziestkę, to nagle zmieniają nam się kompletnie priorytety. Wiecie, mnie teraz nie bawi, że ktoś zobaczy, że ja mam taki telefon czy taki telefon, że ja jeżdżę tym, a nie tamtym, że ja mam ubrane to, a nie, a nie coś innego. Kiedyś mnie to obchodziło, w tym momencie mam to zupełnie w nosie. A mało tego, stosunkowo im mniej miałam pieniędzy, tym bardziej byłam ubrana w jakieś gesy, nie gesy, cuda na kiju. I dajcie znać, czy wy też tak miałyście i mieliście, że kurczę, w tym momencie ja mogę iść w bluzie z lumpa i naprawdę mam to w nosie, nie obchodzi mnie to. Nie obchodzi mnie, czy ty sobie pomyślisz, że mnie stać, czy że mnie nie stać. I, i to właśnie tak wszystko się wydarzyło tam przy tej trzydziestce. Tak bardzo blisko tej trzydziestki. Gdzieś, gdzie ja bym sama siebie o to nie podejrzewała. Bo kiedyś byłam super imprezowa, teraz siedzę w domu. Kocham siedzenie w domu. Jeżeli ktoś mi powie, że imprezy, nie. A ja, słuchajcie, kiedyś imprezowałam piątki i soboty. A teraz dom, cisza, spokój, wyłączony telewizor. Ja w ogóle telewizji nie oglądam. I tak jak słyszycie, jak ja tutaj siedzę sama, to jest totalna cisza. Ale spędzić czas z psem, iść sobie na spacer, zjeść sobie coś dobrego, spędzić czas z mężem, oczywiście, ale imprezy... Mm-mm. Jakieś spotkania, znajomi, bilardy, mm, nie. Nikt mnie chyba już do tego by nie zmusił. Im jestem starsza, tym bardziej mnie męczą ludzie. Męczy mnie hałas. Ja jestem przebodźcowana. Później jestem zdenerwowana, bez sensu, a nic się nie dzieje. A ja po prostu aż mnie nosi. Na którymś z poprzednich vlogów widzieliście, że byliśmy właśnie w Action i byliśmy, co mówiłam, że było tak dużo ludzi. Nie wiem, czy dużo osób tak ma. Wiem, że kilka na pewno. Im jest więcej ludzi, tym bardziej ja się męczę i tym bardziej chcę iść do domu. Mnie już nie interesują zakupy. Nienawidzę chodzić po galeriach. Szczególnie w weekendy, to jestem chora. Ja mogę iść tak w poniedziałek o jedenastej, jak jeszcze jest dość mało ludzi. Ale nie, słuchajcie, w weekendy i nie po tych godzinach gdzieś, gdzie ludzie wychodzą z pracy, to na pewno nie. To nie jest dla mnie. I ja wiem, że ja nie jestem w tym sama. Też mam takie właśnie wrażenie, a to jest chyba nawet udowodnione naukowo, że, że przez ilość wszechobecnego internetu my po prostu mamy tak przebodźcowane i sprane mózgi, że każdy chce siedzieć w ciszy i w spokoju. Chociaż znam ludzi, którzy chodzą na imprezki, chodzą do znajomych, mają bardzo dużo znajomych. Ja nigdy tego nie rozumiałam. Czy czułam się dziwna? Tak, bo nie lubiłam spędzać czasu z innymi ludźmi. I zawsze czułam się wyobcowana i czułam się dziwnie. Jeżeli wychodziłam na przykład piątki, soboty na imprezy, to ja wychodziłam, słuchajcie, sama. Bez innych ludzi, żeby z nikim nie rozmawiać. I nie rozmawiałam. Jedynie z barmanem czasem, jak potrzebowałam coś do picia. I na tym koniec. Nienawidziłam takiego sztucznego, chyba do tej pory nienawidzę takiego sztucznego, wiecie, gadania o bzdurach. Mnie to w ogóle nie kręci. Mnie to nie obchodzi. No nie. Nigdy nie byłam, nie będę takim typem osoby i to już mi się nie zmieni. Ja lubię sobie siedzieć w swoim towarzystwie, w mojego męża towarzystwie i to jest koniec. Ja nic więcej nie chcę. Ja nie potrzebuję koleżanek, psiapsiu, wychodzenia na kawki. Mało tego, ja nie potrzebuję spotkań z większą ilością osób. Też nie. Ja mam swój świat, swoje kredki, swoje zabawki i, i Swój kawałek papieru. I chyba tyle. Ale wiecie co? Teraz właśnie to do mnie dotarło, że już w końcu nie czuję się z tym dziwnie. I mogę o tym powiedzieć, że nie mam potrzeby spędzania z nimi czasu. Nie obchodzi mnie, co u nich się dzieje. Więc nie potrzebuję kawek, spotkań, wspólnego wychodzenia do kina, wyjazdów, na wakacje. No nie potrzebuję. Teraz już mi z tym dobrze, bo, bo wiecie, w końcu mam taką świadomość, że to nie jest dziwne. Bo ja jestem typem osoby, że jak do mnie napiszesz i nie odpiszę Ci od razu, to zapomnę. I przypomni mi się za dwa tygodnie. I raz, że to jest, wiecie, takie dla tej osoby, która pisze, trochę niekomfortowe, bo ona nie wie, czy ja się obraziłam, czy o coś mi chodzi, czy co się stało. <laughs> Nie, jakby ja nie jestem obrażona, nic się nie stało, nie mogłaś mnie urazić, jakby ja po prostu o tobie zapomniałam. Więc sorry, jeżeli jesteś w tym folderze gdzieś, gdzie jest nieodpisane, no to nie odpisałam. Bo po prostu zapomniałam. I oczywiście, że później mam wyrzuty sumienia i sobie przypominam i zawsze coś wymyślę, o nie widziałam wiadomości, o wpadło w spam, albo... Jeżeli mówię Ci takie rzeczy, że zapomniałam, że nie widziałam wiadomości, to oznacza też, że ja ją widziałam, nawet ją odczytałam, tylko że o tobie zapomniałam. No tak to się funkcjonuje. Ostatnio właśnie byłam u dziewczyny na rzęsach i miała przepiękne spodnie, takie dzwony. Nie wiem, czy ja bym w nich tak dobrze wyglądała. One były w Sinsayu yy, i miałam iść je nabyć, ale tak poszłam, że nie poszłam, więc słabizna.